Nice. Co tu się dzieje, proszę Państwa? Wow. Bardzo ładnie. Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i jak widać po makijażu dzisiaj będzie iście wiosennie i kolorowo, ponieważ w Biedronce pojawiła się nowa wiosenna kolekcja od Bell. I powiem Wam na samym początku, że są produkty, po które naprawdę warto się udać i będą to produkty, których będę używać w kolejnych filmach, więc jeżeli nie chcecie tego przegapić, to zapraszam do oglądania dalej. I pod sam koniec filmu zobaczycie, że i tak będę jeszcze bardziej kolorowa, ale kolor na ustach, który wyszedł finalnie, to już było dla mnie za mocne przekroczenie moich granic kolorystycznych, jeżeli mogę tak to nazwać, więc musiałam je zmienić, żeby sobie nagrać stories i nagrać Wam początek, bo po prostu źle się czułam w tym kolorze, ale może komuś ten kolor się spodoba, więc to będzie na samym końcu filmu. A zanim przejdziemy do makijażu, to szybkie ogłoszenie parafialne i dzisiaj nie będę mówić o nowościach, tylko chcę Wam przekazać dobrą nowinę, że kilka bestsellerowych produktów wróciło na stan magazynowy do sklepu. I teraz radzę zastopować ten film i biec do sklepu, bo modele takie jak na przykład naszyjnik Harriet, czyli ten, który no jest po prostu moim ulubionym i jest waszym bestsellerem, wcale się nie dziwię, wrócił na sklep w bardzo ograniczonej ilości i tak samo w bardzo ograniczonej ilości wróciły kolczyki Puffy Hearts, również model, który zniknął z mojego sklepu w mgnieniu oka i to jest model 2 w 1, czyli on jest zamontowany na kółeczku z cyrkoniami i można to serduszko ściągnąć i używać jako charmsa na bransoletkę albo zawieszkę, a ja w tej chwili zostawiłam sobie same kółeczka. Oczywiście również wraca już w większej ilości duży, ogromny, ale leciutki, ażurowy model Big Waves, tylko żeby później nie było na mnie, że tych kolczyków znowu nie ma. Naprawdę to, co mogę, zamawiam w największych ilościach, jakich się da. Więc proszę na mnie nie krzyczeć, że później coś jest wyprzedane, tylko trzeba po prostu łapać, dopóki jest. No i właśnie, wróciły jeszcze kolczyki Javelin, czyli również model 2 w 1, czyli kółeczko oraz zawieszka, bądź oczywiście jako cały kolczyk oraz oczywiście jedyna sztywna bransoletka model Golden Bones. Bardzo prawdopodobne, że on wraca na sklep po raz ostatni oraz uzupełniliśmy również stan magazynowy waszej ulubionej bestsellerowej bransoletki, wcale się nie dziwię, z serduszkami i z cyrkoniami, czyli Shine of Love. 6 modeli wróciło i przy okazji przypominam o jednej ważnej opcji na mojej stronie internetowej, a mianowicie, jeżeli widzicie na mojej stronie produkt, który jest wyprzedany, ale Wam się podoba, to jeżeli w niego wejdziecie, to możecie tam się zapisać na powiadomienie o jego dostępności. I wtedy, kiedy ten produkt ponownie pojawi się na stanie magazynowym, to Wy od razu dostaniecie powiadomienie, zanim inni dostaną newsletter, czy zanim dowiecie się o tym z mojego filmu, czy Instastory. A już doskonale wiemy, że przy niektórych modelach naprawdę trzeba bardzo szybko się śpieszyć, bo szybko znikają, a kiedy wrócą, to niestety nie jest zależne ode mnie. A więc dobra, koniec o biżuterii, przechodzimy do makijażu. Pierwsze co mamy do nałożenia to jest Flower Touch Radiant Foundation i mamy oczywiście dwa dostępne odcienie, jasny oraz ciemniejszy, Dandelion, tak? Oraz Sunflower. I to jest rozświetlająco nawilżający podkład do twarzy, rozświetlona promienna cera, lekki podkład idealnie wyrównuje koloryt skóry, stapia się zgiełk, nie tworząc widocznej warstwy podkładu, optycznie wygładza drobne zmarszczki, wegańska formuła. No i oczywiście nałożymy ten najjaśniejszy na mnie, w sensie ja na siebie nałożę ten najjaśniejszy. Chociaż obawiam się, może będzie ok, może będzie ciut za ciemny. <laughs> Chciałam powąchać jak ładnie. No dobra, najwyżej wpracujemy i najwyżej będę malować dekolt. Oczywiście wcześniej zrobiłam pielęgnację twarzy. Nie mam na sobie żadnej bazy, niczego. Całkiem, całkiem dobre krycie. Ja tu myślałam, że to będzie takie mało kryjące coś w stylu BB kremu. Tutaj jak widać dłubałam, miałam krostę, teraz mam strupa. W ogóle tak, dzisiaj mamy, ja to nagram w sobotę rano, w czwartek byłam na włosach, byłam tym razem u Sztos Włos, Sztos Włos, Włos, chyba tak. Tutaj Wam podlinkuję dziewczynę. Tutaj w Warszawie byłam na korekcie i podciągnięciu tych afroloków, bo teoretycznie afroloki powinno się tak podciągać po 4-5 tygodniach, ale po pierwsze mi dosyć szybko rosną włosy i ten stylaż już miałam dosyć mocno wystający i bardzo luźny. No i też sporo tych włosów obcięłam, bo zaczęły mi się filcować, więc zrobiłam korektę szybciej. Teraz mam więcej takiego rudego brązu i w ogóle już jestem umówiona tam chyba za 3 czy 4 tygodnie, gdzieś tam w połowie maja, chyba 11 maja czy coś takiego.
I nie będę Wam na razie zdradzać, ale umówiłam się właśnie na kolejne włosy do Sztos Włos. Ten podkład jest ciut za ciemny i trochę za żółty, ale do dzisiejszego filmu to jakoś wpracujemy. Ale jeżeli bym miała zamiar go używać dalej, jeżeli mi się spodoba, no to pewnie będę musiała go czymś rozjaśniać. No i co do włosów, to na kolejne właśnie założenie nowych włosów, bo takie włosy syntetyczne to są syntetyki, nosi się tam około 2 miesięcy, tak? I później no one są do wywalenia, więc będzie ostro. Będzie podobny chyba ten sam skręt. Zrobię je na początku trochę dłuższe, abym mogła je w razie czego przyciąć, jak właśnie będą się końcówki tak dreadować. No i kolor to zobaczycie, jak zamontuję, ale no powiem Wam, że na razie mi się to podoba i na razie mam zamiar to kontynuować. Zobaczymy, czy mi się to nie zmieni za jakiś czas. No i wracając do podkładu, powiem Wam, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ja byłam przekonana, że on naprawdę będzie mieć znacznie delikatniejsze krycie i że będę tutaj marudzić i będę go zmieniać. W sensie, no tak, że zmienię podkład i... Nice. Bardzo ładnie wygląda, jestem w szoku. Tylko ciut za ciemny, ale jeżeli się nie będzie utleniał później, jeszcze to sobie sprawdzimy, to będzie naprawdę spoko. Dobra, i następne produkty, które będą do przetestowania, to będzie puder prasowany z efektem soft focus oraz róż i rozświetlacz, więc na kremowo się wykonturuję, zrobię brwi, zrobię korektor pod oczami, przypudruję go i jak do Was wrócę, będziemy sprawdzać ten puder. Wykonturowałam się na kremowo, przypudrowałam korektor pod oczami i jednak brwi zawsze robię, jak się przypudruję. Więc przechodzimy do pudru. I tutaj mamy puder prasowany z efektem soft focus. Dodaj blask swojej skórze, otula niczym wiosenne słońce, optycznie wygładza, zmniejsza widoczność drobnych zmarszczek i porów. Cera jest jedwabiście gładka w dotyku, wydobywa naturalny blask w jednym uniwersalnym odcieniu. O, ładnie pachnie i przypuszczam, że powinnam być z tego pudru zadowolona, bo Bell potrafi w pudry, więc postaram się puszkiem go wklepać, bo w sumie teraz zawsze puder nakładam puszkiem. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę Państwa? To jest Photoshop na żywo.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Bożeż ty mój. Wow. Wow. Okej, dobra, proszę Państwa, baking nosa, robię brwi i przechodzimy do kolejnych produktów. Brwi już mam, baking nosa zgarnęłam i zanim spryskam twarz mgiełką, bo jednak chciałabym ściągnąć tą matowość, która może nie jest jakaś tam tragiczna, ale przyzwyczaiłam się do efektu mgiełki, więc najpierw nałożymy sobie róż i rozświetlacz, a później będziemy się pryskać. No i dobra, róż jest w jednym odcieniu oraz rozświetlacz jest w jednym odcieniu, więc wjeżdżają dla Was swatche. Róż jest subtelny, o wyjątkowym odcieniu inspirowanym kolorem kwiatów i lekko połyskującym wykończeniu. Dostępny w jednym odcieniu i przypuszczam, że to jest odcień, który przypadnie mi do gustu. Zaraz zobaczymy. To jest, zaraz, o właśnie, bo już mam ten Peaches z Mexmo. Tylko Peaches, uuu, on daje ładny, taki delikatny glow. Nice. Zaraz zobaczymy Peaches, tak, tu jest Peaches. No Peaches jest no bardziej napigmentowany, żywszy, a po roztarciu, jak widać, ten z Mexmo ma w porównaniu do tego większą domieszkę różu. Tak, dzisiaj wszystko tak się będzie prezentować. Róż jest śliczny. Rozświetlacza się trochę obawiam, bo może nie wydaje się być jakoś super ciemny, ale zobaczymy, czy nie będzie za ciemny. I wezmę go, nałożę rozciapiżonym pędzlem. Ja właśnie najbardziej... O, jak ładnie pachnie. Któryś puder tak pachniał już z Bell. Ja właśnie do takich, ogólnie do rozświetlaczy prasowanych lubię takie rozciapiżone pędzle. To jest na przykład Hulu Pro 17. I on daje, jak widać, ładny, ale subtelny efekt. Takim pędzlem daje bardzo subtelny efekt. Ok, no i nie jest za ciemny, chociaż ja mam też dzisiaj ciemniejszą bazę, bo i tak się trochę rozjaśniłam. Rozjaśniłam się trochę, podbakingowałam tymi pudrami z Jaclyn Hill, nałożyłam je tutaj oraz na środek czoła, więc i tak w konsekwencji wydaje się być ciut jaśniejsza. Jestem ciut jaśniejsza w porównaniu do tego, co by było bez tych pudrów. No ten rozświetlacz jest delikatny, poprawny, nie zrobimy nim nie wiadomo jakiego efektu wow, ale coś tam się zawsze trochę rozświetli. Teraz go nałożę na nos. On jest w sumie też trochę jak taki puder rozświetlający.
Widzicie, nawet na nosie w bardzo mocnym stężeniu. Nie jest on wybitnie mocny. A i tutaj mam dorobiłam sobie akrylem ten paznokieć, co sobie załatwiłam ostatnio. Więc na razie ten jeden jest taki straszący. Nie jest źle. No i jeszcze podług brwiowy. No będzie tu subtelnie. O. Ale jak widać, wcale nie jest za ciemny, tak jak się obawiałam tego. Jest bardzo spoko, naprawdę. Metalicznego ucha raczej z tego nie będzie. Będzie delikatnie rozświetlone. Jeżeli lubicie właśnie taki bardzo delikatny efekt, taki subtelny i żeby nie przesadzić, to to może Wam się spodobać. Ale zaraz jak się spryskam, teraz ta cera wygląda bosko. A teraz się spryskam. Jak to zwykle ostatnio używam tej Wiki, Gabor i Ingrid. I suszę. Jeszcze tu zaraz doschnę, ale powiem Wam, że baza na razie prezentuje się imponująco. Zobaczymy, jak reszta produktów, chociaż reszta produktów, przypuszczam, że nawet jeżeli będzie bardzo dobra, to i tak mnie jakoś tam wybitnie nie zauroczy, tak żeby może nie, może mnie zauroczyć, ale się nie zakocham, bo są to po prostu produkty kolorowe. I zaraz jak przejdziemy na przybliżenie, to mamy do przetestowania dwa cienie sypkie, fioletowy i taki brzoskwiniowy, więc wjeżdżają dla Was swatche. I to będzie cień sypki do powiek w słoiczku, które pięknie podkreślą kolor tęczówki i przełamią klasyczny, nudny make-up, więc ja za chwilę zrobię sobie takie zwykłe, nudne cieniowanie. Później będziemy mieli w jednym odcieniu taki brzoskwiniowy liner, kreska w soczystym kwiatowym kolorze i od razu już Wam mogę powiedzieć, bo robiłam swatche i sprawdzałam, on zastyga na matowo i nie jest wodoodporny, bardzo łatwo się zmywa, a później będziemy mieli lip tint do nałożenia na usta. No i teraz na jedno oko nałożymy ten fioletowy, matowy cień, a na drugie brzoskwiniowy. Może tu najpierw brzoskwinię nałożymy, tylko tyle się zastanawiam, jak to nałożyć, bo nie dość, że to jest matowe, to jeszcze jest sypkie. Na razie spróbuję paluchem. Tak delikatnie. W ogóle jak robiłam swatche, to ma bardzo fajną taką satynową właśnie delikatną formułę. Okej, no paluchem się nakłada. A jakbym chciała to po prostu nałożyć pędzlem do blendowania, po prostu tak, o, tak wetrzeć.
Dobrze idzie. Ten cień mi się podoba. Nawet byłabym skłonna używać go częściej. Zobaczymy. A teraz ten fiolet. To się w ogóle bardzo dobrze nanosi. Spoko. Oczywiście przypuszczam, że jakby tu była baza, bo przypominam, że jak to zwykle ma miejsce, <laughs> tylko trochę delikatnie się osypuje, no ale to jest sypkie. Jakby tu była baza, było coś lepkiego pod spodem, to sądzę, że te kolory też byłyby żywsze. Ja, jak to zwykle ma miejsce, nakładam wszystko bez bazy na suchą powierzchnię. No. A teraz się zastanawiam. Wezmę tak, wezmę pędzlem, którym nanosiłam brązy, tutaj sobie tak, podcieniuję. W sumie można by było się pokusić, aby tu w ten wewnętrzny kącik nałożyć tą brzoskwinię, a tu dołożyć tego fioletu. Tak, tu będzie trochę jaśniej, bo nakładam na tą brzoskwinię. No a tu trochę inaczej, bo nakładam na fiolet. Ale tam w miarę delikatnie wyrównam te oczy. No z pewnością o tutaj, to połączenie, jak zaczęłam od brzoskwini, a później z tym fioletem, wygląda lepiej niż tutaj, bo tutaj już jest takie wyblakłe. Dobra, zgarniam osypkę i robimy kreskę. Postaram się zrobić taką tradycyjną kreskę w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku, tradycyjną dla mnie. I jak widać, to tutaj jest taki długi pędzelek. Więc jestem ciekawa, jak będzie się tym rysować. I potrzebuję zooma. Liner ładny, ale nie będę fanką tego aplikatora. Ciężko się tym rysuje. Wezmę sobie pędzelek. Po prostu wyciągnę sobie trochę linera na dłoń. I ten pędzelek był po brązowym linerze. Starałam się jak najwięcej wyczyścić teraz mokrą chustkę. I zaraz też właśnie, jak widać, dokładam kolejną warstwę. Zobaczymy, czy to się będzie kruszyć. Bo niestety kolorowe, tym bardziej takie pastelowe linery, albo nie mają ładnego koloru, albo jak zastygną i chce się je dołożyć, to później się kruszą. Więc zobaczymy. Na razie jest w porządku. Kolor się trochę osłabia, ale wygląda ładnie. Teraz z kolei nie wiem, czy ta kreska będzie tu widoczna na tym cieniu. No chyba nie bardzo. Bo ten liner jest w sumie w kolorze tego brzoskwiniowego cienia.
No może delikatnie. Najwyżej później trochę oszukam i dorysuję tutaj brązową kreskę, a tutaj może brąz jakoś pod spód nałożę tak cienko, bo jak widzicie, o, tutaj już jak to zastygło, to tak trochę wyblakło. Zobaczmy jeszcze raz. O, bo teraz jest ładnie, więc zaraz zobaczymy, jak to przestygnie. Może być to fajny produkt właśnie na wiosenny makijaż, jeżeli w ogóle się nie ma cieni na oczach, to wtedy taka bardzo delikatna wiosenna kreska. Sądzę, że będzie spoko. No i właśnie o, pędzelkiem jak tu nakładam, to chyba tego nie widzicie, ale trochę go ściągam z tego wewnętrznego kącika. O, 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 widzicie? Trochę się taka dziurka zrobiła. Tym aplikatorem to ja sobie tu zrobię krzywdę chyba. No chyba w tym wewnętrznym kąciku niewiele tu zdziałam, a w zewnętrznym no znowu trochę zbladł. Ale najważniejsze jest to, że nie zapowiada się, aby pękał czy się kruszył. Postaram się coś wymyśleć, jeszcze dołożyć jakąś brązową kreskę, ale tak, żeby jeszcze trochę tej brzoskwini zostało, przykleję sztuczne rzęsy i zaraz do Was wracam. I tak prezentuje się już makijaż z przymocowanymi rzęsami i powiem Wam, że no w sumie chyba ten liner jest na razie takim najsłabszym ogniwem tej kolekcji. Może nie jest on tragiczny, ale no nie urywa tyłka. No i to, co nam zostało do nałożenia na usta, mam odrobinę konturówki Pierre Lipmatic 07, ale pewnie później dołożę. Mamy do nałożenia Blossom Velvet Lip Tint w jednym odcieniu Sunset Flower i to jest po prostu tint do ust. I on jest taki, właśnie też taki brzoskwiniowy, bardzo ładnie pachnie. Z nutą pomarańczu. Jaki jest milutki. Nie moje kolory, ale ogólnie do tej kolekcji pasuje. Trzeba poczekać chwilę, aż on wejdzie w te usta i zaraz dołożymy drugą warstwę, zobaczymy, czy możemy wzmocnić ten efekt. No, ale jak użyję konturówki, to sądzę, że będzie spoko. Nawet w sumie bez konturówki jest spoko. Wydaje mi się, że jakiegoś wybitnego krycia tu nie zbudujemy, ale ładnie ożywia.
Taki soczysty. Nie wiem, czy nakładać tu konturówkę, czy może tak zostawić. Nie wiem, zaraz pomyślę. Dobra, montuję kolczyki, ogarniam włosy i robimy podsumowanie. Ok, finalnie, ostatecznie na usta nałożyłam chyba ze 4 warstwy i faktycznie przy tylu warstwach można dobudować ten kolor, więc jest już dosyć intensywny i nie nakładałam w końcu ponownie konturówki, nie robiłam obrysu. Wydaje mi się, że na początek filmu ja to trochę <laughs> przykryję jednak, bo jest to dla mnie zdecydowanie za mocne, tym bardziej ja nie za dobrze czuję się aż tak w żywych kolorach, tym bardziej jak mam jeszcze kolorowe oczy, ale muszę powiedzieć, że ogólnie ta kolekcja jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, bardzo porządna i rzadko kiedy właśnie te biedronkowe kolekcje aż w takiej mierze mi się podobają. Wracając do linera, to jest moim zdaniem najsłabszy punkt tej kolekcji. On nie jest tragiczny, ale no też nie jest wybitny. Zdecydowanie najfajniejszymi punktami, produktami tej kolekcji jest zarówno ten podkład oraz puder. Pudry, tym bardziej pudry rozświetlające, Bell doskonale wiemy, że robi świetnie i to jest kolejny tego typu właśnie puder utrwalający i rozświetlający, więc jeżeli z poprzednich kolekcji jakiś puder Wam się skończył, bądź nie mieliście jeszcze okazji dorwać, no to sądzę, że warto na niego zapolować. Podkładu z pewnością dalej będę używać, tylko tyle, że będę go mieszać z jakimś jaśniejszym odcieniem, no bo on w konsekwencji wychodzi dosyć ciemno, nawet jak na mnie, a tym bardziej jeżeli macie bardzo, bardzo jasną karnację, to niestety tutaj dla siebie koloru nie znajdziecie. Nałożyłam tutaj świeżo ten podkład, więc zaraz zobaczymy, czy on się utlenia. Wydaje mi się, że nie, bo nie widzę jakiegoś tragicznego odcięcia, ale zaraz jeszcze to sprawdzimy. Rozświetlacz taki delikatny, poprawny, róż do policzków bardzo ładny i fajne są te cienie matowe, sypkie. Bardzo podoba mi się ta brzoskwinka, tym bardziej jak jest nałożona samodzielnie, to ma naprawdę bardzo fajny, ciekawy pigment, więc ogólnie jak najbardziej jestem na tak. I wracam jeszcze na chwilę do tego podkładu. No może minimalnie ciut się utlenia. Tak, bo jak się go rozprowadzi, o tu jest zastygnięty, a jak go się jeszcze rozprowadzi, to jest ciut jaśniejszy, więc no tak, on się jeszcze dodatkowo ciut utlenia, dlatego później też musiałam się rozjaśniać właśnie jasnymi pudrami, ale jeżeli ten odcień bądź dwójka będzie dla Was w sam raz, to sądzę, że jeżeli macie cerę normalną, suchą bądź Mieszaną, no raczej nie przetłuszczającą się, chociaż może warto spróbować, ale sądzę, że większość cer naprawdę polubi się z tym podkładem, tylko kwestia tego, czy dobierzecie do siebie kolor. No i proszę Państwa, dzisiaj to by było na tyle, jak to zwykle ma miejsce, czekam na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, czy już w ogóle widzieliście tą kolekcję w swoich Biedronkach, bo ja już widziałam tydzień temu zapowiedź tej kolekcji, chyba nawet tydzień temu przyszła do mnie paczka, ale byłam już w kilku Biedronkach i jeszcze nigdzie jej nie widziałam. Widziałam tą kolekcję walentynkową, której akurat nie zdążyłam przetestować, ale tej wiosennej jeszcze nie widziałam, więc dajcie znać, czy już ją widzieliście, czy już może z tej kolekcji nawet coś dorwaliście. Będzie mi bardzo miło poczytać Wasze komentarze i możemy przechodzić do ogłoszeń parafialnych. Jak to zwykle ma miejsce, przypominam, że wszystkie możliwe informacje będą zawarte w opisie na dole pod tym filmem. Przy okazji zapraszam jeszcze na inne moje profile oraz zachęcam do subskrybowania kanału oraz wciśnięcia dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia, kiedy pojawi się nowy materiał na YouTube. Jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, to poproszę o kciuka do góry i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w nowym materiale. A więc do następnego i na razie.